Witamy tym razem u pana Rajmunda Kaczmarka, znanego we Lwówku i nie tylko zegarmistrza, z którym postanowiliśmy się spotkać, aby porozmawiać o jego wieloletniej pracy, a także o zegarze na rynku.
Na rynku.
Panie Rajmundzie, mam pierwsze pytanie. Proszę się przedstawić, kiedy się pan urodził i gdzie?
Ja się urodziłem 6-12-32 w Pakosławiu. W 32 roku w Pakosławiu.
Tak. W 32 roku w Pakosławiu.
Tak.
Tak. A jak się nazywali pańscy rodzice i czym się zajmowali?
Ojciec był kołodziejem, mistrzem kołodziejskim. No i tam pracował jako kołodziej na majątku.
Mhm. A niech pan wytłumaczy, bo pewno młodsi widzowie będą oglądać, czym się zajmował kołodziej?
Kołodziej, inaczej stelmach. Na PGR-ach pracował jako, no stelmach, co sprawy to były jego, jakby to powiedzieć, ściśle, no budowa wozów konnych, bryczek, no i naprawa różnych potrzebnych rzeczy na majątku.
Mhm. Wspomniał pan na majątku w Pakosławiu, czyli u kogo?
Tak. To był, swego czasu był majątek własnością hrabiego Łąckiego.
Stanisława Łąckiego, tak?
Tak. A później przyszedł po zmianach. Po zmianach przyszedł czas, że zostały PGR-y tak zwane. To on dalej to czynił tam aż do końca.
A kiedy ojciec zmarł?
Do 74 roku. W 74 zmarł.
Rozumiem. A czym się zajmowała mama?
Mama nie, tylko gospodarstwem domowym, nic więcej.
Rozumiem. A gdzie jest pański dom rodzinny w Pakosławiu? Istnieje jeszcze ten dom?
Tak.
A gdzie to jest?
Ja się urodziłem, ja wiem, jak się jedzie od szosy po lewej stronie.
Tu od Lwówka, tak?
Od Lwówka, tak jak się wjeżdża do wioski, do Pakosławia, po lewej stronie pierwszy, drugi, trzeci, czwarty po lewej stronie.
Aha, aha.
Taki duży dom.
Z przodu są do tego domu bodajże 4 filary takie.
No dobrze.
I to w tym domu.
Aha. Rozumiem. A niech pan powie, skąd wziął się pański pomysł, aby zostać zegarmistrzem i gdzie się wyuczył pan zawodu?
No więc jak chodzi o tą sprawę, to ja nie chciałem być zegarmistrzem, ja chciałem być leśnikiem, ponieważ to mnie się podobało. Ale ojciec stwierdził, że to nie będzie dla ciebie dobre, ponieważ w dzisiejszych czasach się ciężko pracuje z ludźmi. Najlepiej będzie, jakbyś został zegarmistrzem, byś miał spokój, usiadłbyś, by cię nikt nie kontrolował specjalnie i to będzie najlepsze. No i ja uległem i zostałem, a uczyłem się w Poznaniu na Garbarach.
Na Garbarach. A u kogo, pamięta pan?
Stefan Woźniak.
Stefan Woźniak.
Wojdziak.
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 Aha. Jak długo się pan u niego uczył?
3 lata.
3 lata.
Tak.
No a co się stało, gdy pan już...
I kiedy skończyłem,
Tak.
jak skończyłem naukę, to załatwiłem sobie sprawę w spółdzielni zegarmistrzowskiej.
Mhm.
I poszedłem tam do spółdzielni zegarmistrzowskiej i tam pracowałem wpierw jako zegarmistrz, a później, kiedy kolega mój z tej zakładu poszedł na urlop, dostałem awans i do końca wytrwałem jako kierownik. I znów ojciec mówi, tam pracujesz, tam jesteś kierownikiem, a dlaczego na swoje nie otworzysz? Prawda?
I to zadecydowało, że pan postanowił wrócić do Lwówka, tak?
O, do Lwówka, a nie jeszcze. A on, ja mówię do ojca, przecież ja nie mam warunków. Tam mam pracę i to z jakiej racji mam przyjść do Lwówka, nie? Czy gdzieś indziej, na prywatne. A on mówi, to wiesz co, to ja ci załatwię. No i to była jego sprawa, że on mnie tutaj prowadził i tu zostałem do dzisiaj. Tak to wyszło ze mną.
Mhm. A czym się pan zajmował bezpośrednio po przyjeździe bądź powrocie do Lwówka, bo w zasadzie mieszkając w Pakosławiu, to przecież często pan we Lwówku bywał.
Tak, tak. Byłem.
To jak wyglądało pańskie życie prywatne? Czym się pan zajmował? Kiedy się pan ożenił?
No, ja, jak chodzi o prywatne życie, to tylko praca tu, praca, jeszcze raz praca. No i w końcu spotkałem na jednej ze zabaw we Lwówku, która się odbywała, jak to tam jest w tym, gdzie tam jest kino.
Na Pogoni, tak?
Tak, tam.
Tam przy obecnym boisku Pogoni.
O, tam spotkałem żonę. No, znaczy się niewiastę, kiedy poszedłem na zabawę.
Mhm.
Żeśmy się tam bawili, tam ją zapoznałem, no i skończyło się na tym, że została żoną.
A w którym roku stała się pańską żoną?
W którym roku?
Tak.
W 60.
W 60.
Tak.
No, a jak wyglądało pańskie życie zawodowe? Czy pan od razu tutaj w tym warsztacie, w którym się znajdujemy?
Nie, to jest trzecie miejsce moje.
Trzecie we Lwówku. A no to jakie było pierwsze?
Tak.
Niech pan opowie.
Pierwsze było u pani Jajczykowy na narożniku, tam gdzie jest kwiaciarnia, nie wiem czy wiesz.
Czyli przy tym wyjściu z rynku na ulicę 3 stycznia, tak?
Tak, tam, ten narożnikowy, tam miałem u pani Jajczykowej.
Ten narożnikowy budynek.
Ale tam się za długo nie cieszyłem, ponieważ ze mną równocześnie miał krawiec niejakiś, Chojnacki Marian.
A jak się nazywa ten kraj?
On się po roku czasu, jak ja tam mieliśmy to na pół przedzielone, to on po roku czasu oświadczył mi, że on rezygnuje tutaj, bo kupił coś w Poznaniu i poszedł do Poznania, a ja zostałem jeszcze. I ta pani mi właścicielka mówi, że słuchaj kochany, ale będziesz musiał się usunąć, bo ja bym tu chciała zrobić delikatesy.
Mhm.
Ta właścicielka.
Mhm.
No byłem zmuszony, no bo co? Nie. I jak ja się usunąłem, ona otworzyła. Jak ona tam otworzyła, długo nie ciągnęła, nie wiem, rzekomo było powiedziane, że zbankrutowała, ale co tam było, nie wiem.
Mhm, mhm.
No i co? A ja wówczas poszedłem do Gierczyka, nie wiem, wiesz gdzie.
Czyli to
Obok, tam.
będzie kamienica obecna remontowana, rynek 10, tak?
Chyba tak, to dziesiątka.
Czyli między narożnikową kamienicą od...
Tak, tak, ta gdzie jest remontowana.
Tak, tak.
Tam poszedłem do pani Gierczykowej, no.
Mhm. Mhm.
I tam byłem, ale w tym czasie już to tutaj.
Ten budynek, czyli znajdujemy się w budynku na ulicy Powstańców Wielkopolskich.
Polskich, tak.
Mhm.
To tutaj było wolne miejsce, to znaczy się plac wolny, pod budowę.
Plac podbudowy był przy... Mhm.
No ja załatwiłem z urzędem miasta, oni mi to sprzedali, no i postawiłem.
I postawił pan ten dom, w którym się teraz znajdujemy.
W 61, tak.
Aha.
W 61 to postawiłem. No i tam od niej odszedłem, bo nie było, po cóż bym miał tam, bo ona mi mówi, że nie, mam być, nie, ja mówię, ale pani, po cóż, ja mam tam być, a tu i pani płacić, a tu co?
Jak ma pan swój budynek, w którym może pan swój warsztat prowadzić.
Swoje, tak, tak. I tak do tej pory tu trwam.
Rozumiem.
Czyli to jest trzecie miejsce, w którym pan jest zegarmistrzem.
Tak, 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 tak,
Tak. No to w związku z tym, że jest pan zegarmistrzem, a zegar we Lwówku, pierwszy zegar w 1909 roku Prusacy postawili, tak?
tak, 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 tak.
Słyszał pan to oczywiście. W tym roku mija też 105 lat od postawienia tego pierwszego zegara.
Powstał tego zegara.
No i ten zegar od 1909 roku do roku 40, dobrze mówię, stał.
Tak, chyba tak.
A co się później z nim stało w czasie wojny?
W czasie wojny Niemcy się rzekomo pogniewali na Polaków, bo kiedy oni przyszli w 39 tutaj, to Polacy po 18 roku rzekomo, ale ja tego nie mogę potwierdzić, tak słyszałem też z ust, że Polacy wzięli, oni tutaj mieli takie też pomniki na rynku i mieli to zlikwidować im.
Mhm. Mhm. Czy panu chodzi o ten pomnik, który został w 1896 roku postawiony przez Prusaków za wojny pruskie z Danią i z Francją, tak?
Niemieckie, tak zwane. Tak.
I chodzi panu o to, że ten pomnik Polacy usunęli, tak?
Tak, tak. Usunęli, usunęli.
A czyli zniszczenie zegara nastąpiło w odwecie.
Dopiero w odwecie za to, tak twierdzą, ja tego
A kto to mówił? Pamięta pan? Nie.
nie będę mówił, bo nie, tylko tak z ust.
Rozumiem, rozumiem. Że tak. No i w 40 roku.
Takie miała być kolej.
Rozumiem. I w 40 roku ten zegar został zburzony, a po wojnie, w którym roku dokładnie?
Tak. W 47.
W 47 roku został on odbudowany.
Odbudowany.
Tak.
Ale z tym, że jeszcze tak w tym nieszczęściu szczęście, że jak on został zlikwidowany, to nie zniszczyli całości jako takiej mechanizmu, tylko zostało to zabrane do Urzędu Miasta na strych i to przetrwało.
Mhm. Czyli mechanizmu. Mhm. Aha, i to przetrwało wojnę, dzięki czemu można było odtworzyć.
O, otworzyć. Może nie w 100% przetrwało, ale zostało odtworzone.
Rozumiem. No nie bez powodu też pytam o zegar znajdujący się na rynku, bo z tego, co ja znalazłem informację, to jest pan w kolejności czwartym i zarazem najdłużej zajmującym się zegarem miejskim zegarmistrzem.
To nie wiem o tym.
No, z tego, co odnalazłem, to pan już ponad 50 lat się zajmuje.
Tak, tak.
To niech pan powie, kiedy pan przyjął funkcję zegarmistrza miejskiego?
Po śmierci Leopolda.
Czyli po śmierci pana Romana Leopolda.
Leopolda, tak.
Tak. On zmarł z tego, co ja odnalazłem, 15 listopada 1962 roku.
Nie wiem, to nie będę kłamał, nie wiem, nie jestem zorientowany, ale
Mhm. Tak, ale I pan bezpośrednio po tej śmierci, czy rok tam, jak to wyglądało?
Nie, nie, po jego śmierci, jak już nie mógł tam obsługiwać, to urząd przyszedł do mnie tutaj i mnie prosili, że czy bym nie zechciał tam go po prostu dalej konserwować i nakręcać.
Konserwować, tak?
O.
Rozumiem. A niech mi pan powie w takim razie, bo wspomnieliśmy tutaj postać pana Romana Leopolda, to czy pamięta pan tę postać?
Tak. Dość przystojny, wysoki gość, dość taki sebarczysty, rzekomo, też nie wiem prawdy, ale ktoś mnie mówił, ale nie wiem też kto, taką gadkę słyszałem, że on rzekomo nie miał być zegarmistrzem.
Mhm. Mhm.
On rzekomo za młodych lat miał być jakimś mechanikiem samolotowym, coś w tym rodzaju, i on tam właśnie te zegary, które były przyrządy pomiarowe różne, on to tam
Mhm. Się tym zajmował, tak? To naprawiał.
zajmował. Tak, a potem nie wiem z jakiej racji przyszedł tutaj, no i się stał zegarmistrzem.
Mhm. Tak, tak.
Jakby był wprowadzony.
Rozumiem, rozumiem. A gdzie mieszkał pan Roman Leopold?
Tam mieszkał, gdzie jest teraz tu w rynku, ale jaki numer ja nie wiem.
No, a co się, tam się jakiś sklep znajduje, coś?
Tak, tak, w tej chwili tam jest, tak, tak, tak.
Ta perfumeria nie czasem? Czyli po tej stronie, jakby to powiedzieć, tak, gdybyśmy wychodzili tutaj z ulicy Powstańców Wielkopolskich, to po lewej na tamtej ścianie.
No po lewej jakbyś tą szli. Tak, tak, po lewej. Tak na środku, tak, taki tam jest do góry coś, ale rybczka czy coś.
Tak. Rozumiem. Ja też słyszałem, że Roman Leopold był powstańcem wielkopolskim. Słyszał pan coś o tym?
Nie, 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 nie będę kłamał, nie.
Rozumiem.
Nie.
Ale w tej kamienicy, którą pan określił jako dom, jego dom, to tam on też miał swój warsztat.
Tak, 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 tam miał, tak.
Tak? Rozumiem. No dobrze, a niech mi pan powie w takim razie, czy pamięta pan jakieś ciekawostki dotyczące lwóweckiego zegara? Czy jakieś remonty były przeprowadzane, czy jakieś konkretne tutaj rzeczy?
Tylko było co, bodajże 2 lata wstecz, to już 2 będą,
Czyli w 2012 roku.
odmalowany, odrestaurowany i ja też nie wiem w którym roku tarcze musiałem zmienić, bo te tarcze, które były, wszystkie 4, bo te tarcze już po prostu przez czas, bo to jest malowane na szkle, zaczęły odpadać farba i było trzeba to zmienić i to wszystkie 4 są nowe postawione, ale to będzie z 5 lat, 6 do tyłu.
Mhm. Ale wszystkie cztery, tak? Mhm. Aha.
Nie wiem dokładnie, nie będę kłamał daty.
Rozumiem, ale czy on jest tak już pomijając tą Malowanie i pomijając, mam takie pytanie, czy to jest oryginalny z 47 roku, czy tam są jakieś dodane rzeczy, bo z tego co...
Tarcze, tak. Tak, Tak. Nie, nie, nic nie jest dodawane.
Czyli te lampy, które są tam...
A lampy są podawane inne.
Aha, aha.
Lampy zewnętrzne są inne.
A kiedy to mniej więcej dodano?
Nie wiem, to tam było kiedyś oświetlane gazem.
Aha.
Gazowe były.
Aha,
A teraz jest elektryczne.
czyli oświetlane gazem było po 47 roku, czy już wcześniej? Po.
Po.
Mhm.
Tak.
Rozumiem, rozumiem.
Tak, tak. Ale w którym roku, no, nie będę kłamał, nie pamiętam.
No, nie pamiętam. Rozumiem. No w takim razie, a niech mi pan powie, jaki jest stan lwóweckiego zegara teraz?
No, po tylu latach to by należało go tam doprowadzić znów do porządku, bo to jednak nie, to znaczy się wymontować, wyczyścić, co potrzebne będzie też podjechany trochę przez czas, nie, podszlifować sobie trzeba.
Mhm. Mhm. A jak sprawuje się ten mechanizm, jak się sprawuje ten oryginalny mechanizm?
Dobrze, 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 dobrze.
Dobrze? Czyli on generalnie nie wymaga naprawy, tylko...
Nie, w tej chwili nie. W tej chwili najwyżej, bo tam jest co? Mechaniczne nakręcanie na ciężarki.
Mhm.
I tam od czasu do czasu po kupę latach wysiadają linki, na których wiszą ciężarki.
Aha.
Przez stałe nakręcanie to niektóre te zwoje z tych linek stalowych pękają. No i trzeba nowe wymienić.
Aha. Aha, aha. No dobrze. A jaka jest zasada działania tego zegara? Bo zanim wyjdziemy go zobaczyć.
Mechaniczna inaczej. Mechaniczna to znaczy się na ciężarki.
Czyli...
Trzeba co tydzień iść go nakręcić.
Aha.
Ciężarki podkręcić do góry i one schodzą przez tydzień, zejdą na dół.
Aha, aha, rozumiem. No dobrze.
Mechaniczne to jest.
Rozumiem. Panie Rajmundzie, mija już ponad 50 lat pańskiej opieki nad zegarem. Czy spodziewał się pan, że potrwa to aż tak długo?
Nie, absolutnie nie. Ja to bym powiedział, że aż za długo, ponieważ już to boleści są i w krzyżach, i oczy już wysiadają.
Mm.
No więc także tylko tak człowiek się wciągnął w to, no i tak trwam.
Mhm. Czyli chciał być pan leśnikiem, został pan zegarmistrzem, ale jest to pańskie hobby.
Tak, ja to przywykłem do tego i to mnie się spodobało w końcu i tak, bo to i trochę, co, ja miałem styczności w spółdzielni ze złotnikami, też trochę podchwyciłem tam od nich, nie, ja koledzy w równym wieku prawie, nie, to tam różnie.
Lubi pan. Mhm. Mhm.
To troszkę tam od nich tam i to tak przetrwałem.
Się pan też nauczył innych. Rozumiem. Panie Rajmundzie, no pytanie mam takie, czy widzi pan jakichś swoich następców?
Ani ja tutaj nikogo nie... Syn się wyuczył, ale nie chce pracować, no.
Aha.
Syn się wyuczył. Ale nie, on tam się zajął handlem.
Rozumiem. A czy we Lwówku oprócz pana jest jakiś zegarmistrz?
Nie, nie, ja nic nie wiem.
Jest pan ostatnim zegarmistrzem.
Tak, był jak nie jakiś tam, ojej, jak Heniu, ale on jest choruje, już jest do niczego, on jest chyba we Wytomyślu.
Mhm.
Żona też mu zmarła i on też zachorował, bo on miał w Nowym Tomyślu zakład.
Aha. Rozumiem. Aha, aha.
Ale gdzie dokładnie nie wiem, gdzie Heniu miał. W Nowym Tomyślu. Jak on się nazywał, zapomniałem.
Mhm.
Ojej, ojej, jego ojciec był organistą w Brodach, chyba zapomniałem nazwisko.
Organista w Brodach. Oj, to byśmy musieli sprawdzić, ale to na pewno sprawdzimy. Panie Rajmundzie, ja mam takie pytanie. Takie, jak pan sądzi, jak wyglądałby Lwówek bez zegara? Czy jest on ważny dla społeczności lokalnej?
Sądzę, że bardzo, ponieważ gdybym przeoczył, nie nakręcił, albo coś się tam stało, tak zaraz mam
Monity.
monity, że czemu nie chodzi, dlaczego, więc sądzę, że chyba jest potrzebny.
Czyli ludzie generalnie reagują.
Reagują, bo przyjdą zaraz monitują.
Rozumiem. Zresztą to ustawienie zegara na rynku jest chyba też unikatowe. Z tego co wiem, to ja przynajmniej nie znam takiej, oprócz jakiegoś tam dużego miasta, które ma ratusz, na którym jest zegar, ale czy zna pan jakiekolwiek takie miasto, miasteczko?
Chyba. Nie. Tak, jest. Nie, ja nie spotkałem. Tam niespecjalnie latałem po świecie, ale nie. Tam, gdzie byłem, nie przypominam coś takiego, żeby takie coś było.
Rozumiem. Rozumiem. Zanim pójdziemy obejrzeć zegar, to jeszcze mam w zasadzie ostatnie pytanie do pana. Pański świat, jak zdążyliśmy się przekonać, to miejsce wypełnione tykającymi, odmierzającymi czas zegarami. Czy ma pan inne pasje?
No, pszczółki.
Pszczółki, tak? I gdzie ma pan te ule? Ustaw.
No nie wiem, czy wiesz, gdzie mieszka nasz burmistrz.
Tak, tak, domyślam.
No to burmistrz jest po prawo, ja po lewo.
Aha, i tam ma pan swoje pszczółki.
Tak.
I to jest oprócz zegarów
Tak, moje hobby, moje zamiłowanie.
pańskie.
Może, gdyby może, to znów tak wyszło, bo ojciec w tym się też zakochał.
Mhm.
I kiedy zmarł, to matka moja mówi do mnie, słuchaj no, Będziesz musiał to wziąć, nie? Bo przecież brat nie weźmie tego do Poznania, nie?
Mhm.
A ja tak se zażartowałem i mówię, masz rację, wiesz, ja to wezmę, bo ja mam gdzie, chyba postawię je na rynek pod zegar. No bo ja nic nie miałem, tylko tutaj.
Mhm.
A ona na to dalej mówi, to wiesz co, będziesz musiał coś wymyślić i zabrać, bo co, nie?
Mhm.
No ja wymyśliłem i to już do kolegi wziął, ale tam ino rok i potem tu z taką znajomą, co tu była właścicielka, myśmy się znali z młodych lat i ją pytam, a ona mówi, możesz jak najbardziej i to teraz kupiłem ten cały.
I pan kupił właśnie to.
No.
Rozumiem.
Tak mi to wyszło do końca, jak chodzi o to i tak się wciągnąłem i koniec, no nie wiem. Ojciec jeszcze do mnie mówi, chłopcze, więcej nie jak 12 sztuk, 12 to wystarczy ci, nie. To wszystko było dobrze, dopóki żona żyła. Bo jak ona żyła, to jak ja tam w sezonie, nie, jechałem, no to ona tu, a teraz muszę zamknąć, no bo co?
Mhm. Ogarnęła. Mhm.
Bo jak przyjdzie sezon, to i roją się, nie, uciekają. No a jak nie dopilnuję jeszcze, to jak w rolnictwie nic nie ma z tego.
No, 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 no.
No i tak się wciągnąłem i zostałem do dzisiaj, no, to moje hobby. Chociaż nieraz mi denerwuje, bo latka przyszły i coraz człowiek słabszy i trudniej, nie?
Mhm. A niech pan powie, kąszą pana pańskie pszczółki?
No tam nie, mnie tam mogą, ale nie, raczej nie. Raczej nie.
Czyli polubiły pana.
Chyba tak. Nie, ja nie będę narzekał, że one mnie tam... Pewno jak ja gdzieś przygniotę coś tego, tak, bo ja tam idę, tak, ja tam nic nie ubieram.
Mhm. Nic pan nie, ale na twarz pan też maskę tak.
Maskę, tak, bo to na twarz najważniejsze tu jest oczy. Tu jak gdzieś, one wiedzą gdzie, one się tam ładują, żeby cię w twarz, bo to tam to jeszcze najszybciej zapuchniesz pod oko gdzieś.
Aha, aha.
I do włosów.
I do włosów jest.
Na włosy nie należy iść bez nakrycia głowy. I nic nie brać, jakby chodzić, swetr, coś w tym rodzaju.
Rozumiem.
Też nie lubię tego.
Aha, aha. No dobrze, panie Rajmundzie, idziemy w takim razie obejrzeć zegar.
Tak.
A ja chciałbym już teraz panu bardzo podziękować za udzielenie tego wywiadu i życzyć wszystkiego dobrego, a zwłaszcza zdrowia. Dziękujemy, do widzenia.
Dziękuję, dziękuję.